Szanowni Państwo, pole, które widzicie przed sobą, pokazywałem już kilka razy przy okazji reportaży związanych z cebulą zimującą w sezonie zimowym, a później wiosennym w 2021 roku. Teraz to, co widzicie, jest cebulą szczypiorową, a przynajmniej w założeniu szczypiorową, z siewu marcowego. Chciałbym Wam pokazać kilka odmian. Pierwsza na tapecie jest Maradona. Jest to odmiana szczypiorowa z przeznaczeniem na szczypior i niewielką główkę. Proszę pamiętać, że to nie jest odmiana, która przytrzymana w polu stworzy nam białą, dużą cebulę. Nie, to nie ta genetyka. To, co widzicie Państwo, to są efekty cudownej naszej pogody. Ona dostała, widać, gradem. Tutaj może widać, może nie. Zostało to odcięte gradem. Tutaj mamy kolejne. Jak mawiał klasyk, taki mamy klimat. Szczypior praktycznie gotowy. Zaczynamy go zbierać. Obok mamy inny gatunek i inną odmianę. Dlaczego inny gatunek? No proszę też zobaczyć na szczypior, jak on się prezentuje. To jest odmiana z gatunku Allium cepa, czyli naszej typowej cebuli. I taki widok cebuli z takim szczypiorem generalnie nikogo nie dziwi, bo że tak powiem, zwykłe odmiany cebuli mają taki szczypior. Natomiast czasem się mówi o szczypiorze i o cięciu na szczypior w kontekście tych odmian. No, jak to wygląda, widać. Proszę zwrócić uwagę, po prostu ta cebula ma bardziej spłaszczony liść i to powoduje, że on się wywija, kręci, nie stoi tak prosto. Tutaj mamy inną odmianę też Allium cepa. No a tutaj mamy już mieszańca. Wygląda to znowu zupełnie inaczej. Proszę pamiętać, że to, co chcecie zrobić i to, jaki produkt finalny będziecie mieli, determinuje dobór odmian. Tutaj mamy kolejną odmianę w typie tak zwanych crossów, mieszańców, ale to nie są te mieszańce hybrydy, tylko crossy w rozumieniu Allium cepa skrosowane z Allium fistulosum. Niestety ta odmiana jest dosyć znana z tego, że tworzy szczypior o dużej średnicy, szybko rosnący, to jest bardzo fajne, ale dużej średnicy. I w przypadku zmian pogodowych i jakichś gradów, burz, różnych dziwnych sytuacji, to się może skończyć tak.
To się często kończy w ten sposób. Więc kolejnym parametrem, który często oceniam, który biorę bardzo często pod uwagę, jest to, czy szczypior nie jest za gruby, czy uderzenia gradowe, bo to, że on wygląda w ten sposób, to tutaj dostało gradem, a później się zaczęło robić całe stado problemów, jak sądzę. Czy odmiana, która rośnie, gdy mamy ją w polu już w fazie dość dużej rośliny, czy będzie to się dawało dociągnąć do końca bez załamanego szczypioru. I ostatnia rzecz, proszę zwrócić uwagę, jak zupełnie inaczej kolejne odmiany zachowują się na polu i jak zupełnie inne efekty dostajemy w zależności od, że tak powiem, użytej genetyki, od tego, jak dobierzemy odmianę pod kątem swoich potrzeb. Dzięki.